Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę dzieje się z duszą po śmierci? Czy istnieje granica, której przekroczenie zamyka bramy nieba na zawsze? Święta Faustyna Kowalska, apostołka Bożego Miłosierdzia, otrzymała przywilej, którego nikt z nas by nie pragnął. Zobaczyła otchłań piekielną. To, co ujrzała, napełniło ją takim przerażeniem, że przez wiele dni nie mogła dojść do siebie. A gdybym powiedział ci, że jej wizje są ostrzeżeniem właśnie dla ciebie, że możesz nieświadomie kroczyć ścieżką, która prowadzi do wiecznego potępienia? Każdego dnia stoisz na rozdrożu. Każda decyzja, każdy wybór może przybliżyć cię do świętości lub do zatracenia. Czy wiesz, że niektóre grzechy, które być może lekceważysz, są jak niewidoczne łańcuchy ciągnące twoją duszę w stronę przepaści? Święta Faustyna zapisała w swoim dzienniczku przerażające świadectwo o 11 grzechach, które bezpośrednio prowadzą duszę do piekła. Dziś odsłonię przed tobą tę tajemnicę, która może uratować twoją duszę i duszę twoich bliskich. Zanim jednak zagłębimy się w mroczne szczegóły, musisz wiedzieć, że jest nadzieja. Tak, nawet dla najcięższych grzeszników. Boże miłosierdzie jest większe niż wszelki grzech, ale tylko wtedy, gdy otworzysz się na łaskę nawrócenia. Tylko wtedy, gdy rozpoznasz zło, które czyha na twoją duszę. Siostra Faustyna, prosta zakonnica z Polski, została wybrana przez Boga, aby przekazać światu orędzie o jego nieskończonym miłosierdziu. Ale niewielu wie, że otrzymała ona również wizję piekła, miejsca wiecznego potępienia. W swoim dzienniczku zapisała: dziś byłam w przepaściach piekła wprowadzona przez anioła. Jest to miejsce wielkiej kaźni, a jak wielki jest jego obszar, straszliwie ogromny. Rodzaje mąk, które widziałam. Pierwszą męką, która stanowi piekło, jest utrata Boga. Drugie, ustawiczne wyrzuty sumienia. Trzecie, los ten nigdy się już nie zmieni. Czwarta męka jest ogień, który będzie przenikał duszę, ale nie zniszczy jej. Piąta męka jest ustawiczna ciemność, straszny zapach duszący, a chociaż jest ciemność, widzą się wzajemnie szatani i potępione dusze i widzą wszystko zło innych i swoje. Szósta męka jest ustawiczne towarzystwo szatana. Siódma męka jest straszna rozpacz, nienawiść do Boga, złorzeczenia, przekleństwa, bluźnierstwa. Straszliwe to świadectwo, nieprawdaż? Ale co konkretnie prowadzi duszę do tego miejsca wiecznego cierpienia? Jakich grzechów powinniśmy się najbardziej wystrzegać? Święta Faustyna, prowadzona przez Ducha Świętego, zostawiła nam listę 11 grzechów, które najbardziej obrażają Boga i prowadzą duszę do potępienia. Przygotuj swoje serce na tę trudną, ale konieczną prawdę. Pierwszym z tych grzechów jest pycha, matka wszystkich grzechów. Pycha sprawiła, że Lucyfer, najpiękniejszy z aniołów, powiedział: nie będę służył i został strącony z niebios. Pycha sprawia, że stawiasz siebie na miejscu Boga, że wierzysz, iż twoja mądrość przewyższa boską, że twoje plany są ważniejsze niż Jego wola. Ile razy w swoim życiu odrzuciłeś Boże przykazania, myśląc, że wiesz lepiej? Ile razy zignorowałeś nauczanie Kościoła, bo wydawało ci się przestarzałe lub niewygodne? Święta Faustyna pisała: ujrzałam dusze, które za życia wywyższały się ponad innych. Teraz w piekle są deptane przez demony i cierpią najbardziej upokarzające męki. Czy rozpoznajesz w sobie pychę? Czy trudno ci przyznać się do błędu? Czy patrzysz z pogardą na tych, którzy według ciebie są gorzej wykształceni, mniej inteligentni, biedniejsi? Czy kiedykolwiek myślałeś, to przykazanie mnie nie dotyczy, to dla prostaczków? Jeśli tak, uważaj, stoisz na krawędzi przepaści. Drugim śmiertelnym grzechem jest chciwość, nienasycone pragnienie posiadania. Łatwiej wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Te słowa Chrystusa nie oznaczają, że bogactwo samo w sobie jest złe. Oznaczają, że przywiązanie do dóbr materialnych oddziela nas od Boga. Święta Faustyna widziała dusze, które za życia gromadziły skarby, nie dzieląc się z potrzebującymi. Teraz w piekle ich bogactwa zmieniły się w rozżarzone węgle, które palą ich dusze wiecznym ogniem. Jak wygląda twój stosunek do dóbr materialnych? Czy jesteś gotów podzielić się z potrzebującymi? Czy twoje serce nie jest zbyt przywiązane do ziemskich skarbów? Pomyśl o tym, gdy kolejny raz będziesz odkładać jałmużnę na później lub odmawiać pomocy potrzebującym. Trzecim grzechem, który szczególnie zasmuca serce Jezusa, jest nieczystość. W dzisiejszym świecie grzech ten jest szczególnie powszechny i często bagatelizowany. Media bombardują nas obrazami rozwiązłości, a społeczeństwo wyśmiewa cnotę czystości. Ale święta Faustyna ostrzega: widziałam straszliwe męki dusz, które za życia oddawały się nieczystości. Ich ciała, które były narzędziami grzechu, teraz są pożerane przez robactwo, które nigdy nie umiera. Ogień pali ich wnętrzności, a demony szydzą z ich cierpienia. Czy strzeżesz czystości swoich myśli i uczynków? Czy twoje oczy, uszy i ręce służą Bogu, czy może są narzędziami grzechu? Pamiętaj, że ciało jest świątynią Ducha Świętego, a każdy grzech nieczystości jest profanacją tej świątyni. Czwartym grzechem, który prowadzi duszę do piekła, jest zazdrość. To uczucie, które zatruwa serce i niszczy relacje międzyludzkie. Zazdrość sprawiła, że Kain zabił Abla, że bracia sprzedali Józefa w niewolę, że faryzeusze ukrzyżowali Chrystusa. Święta Faustyna pisała: Widziałam dusze pożerane przez zazdrość. Ich oczy, które za życia patrzyły z nienawiścią na szczęście innych, teraz są zmuszane do patrzenia na radość zbawionych, co sprawia im niewypowiedziane cierpienie. Czy zazdrościsz innym ich powodzenia, talentów, majątku? Czy cieszysz się z cudzego nieszczęścia? Jeśli tak, zatrzymaj się i pomódl o uwolnienie od tego grzechu, zanim całkowicie zatruje twoje serce. Piątym śmiertelnym grzechem jest gniew, niekontrolowana złość, która prowadzi do nienawiści i pragnienia zemsty. Chrystus powiedział: każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. Święta Faustyna widziała dusze, które za życia oddawały się gniewowi. W piekle są one w stanie nieustannej wściekłości, ale bezsilnej. Ich złość nie może już nikomu zaszkodzić, staje się tylko źródłem ich własnego cierpienia. Czy kontrolujesz swój gniew? Czy przebaczasz tym, którzy cię skrzywdzili? Czy nie nosisz w sercu urazy i pragnienia odwetu? Pamiętaj słowa modlitwy Ojcze nasz, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Szóstym grzechem, który według świętej Faustyny prowadzi duszę do zatracenia, jest lenistwo duchowe, acedia. To nie tylko zwykłe lenistwo fizyczne, ale stan duszy, która nie dąży do świętości, która zadowala się przeciętnością, która odkłada nawrócenie na później. Faustyna pisała: widziałam dusze, które za życia odkładały spowiedź i pokutę na później, myśląc, że zawsze będzie czas na nawrócenie. Teraz w piekle ich później zmieniło się w nigdy. Czy dbasz o swój rozwój duchowy? Czy regularnie przystępujesz do sakramentów? Czy nie odkładasz spowiedzi na później, myśląc, że masz jeszcze czas? Pamiętaj słowa Chrystusa: czuwajcie, bo nie znacie dnia ani godziny. Siódmym grzechem, który ściąga na duszę wieczne potępienie, jest obżarstwo i pijaństwo. Nie chodzi tu tylko o nadmierne jedzenie i picie, ale o wszelkie uzależnienia, które zniewalają człowieka i oddalają go od Boga. Święta Faustyna widziała dusze, które za życia oddawały się nałogom. W piekle cierpią one nieustanne pragnienie i głód, których nic nie może zaspokoić. Czy kontrolujesz swoje pragnienia? Czy nie jesteś niewolnikiem jakiegoś nałogu? Czy twoje ciało służy duchowi? Czy może duch został podporządkowany ciału? Ósmym grzechem, który według świętej Faustyny prowadzi duszę do piekła, jest kłamstwo i obłuda. Jezus nazwał diabła ojcem kłamstwa, a więc każdy, kto kłamie, staje się dzieckiem diabła. Faustyna pisała: widziałam dusze, które za życia nosiły maskę pobożności, a w sercu skrywały nienawiść i złość. Teraz w piekle ich prawdziwe oblicze zostało odsłonięte a maski, które nosiły, palą ich twarze jak rozżarzone żelazo. Czy jesteś szczery w swoich słowach i czynach? Czy twoja pobożność nie jest tylko na pokaz? Czy nie masz w sercu ukrytych intencji, których wstydzisz się ujawnić? Dziewiątym grzechem, który szczególnie zasmuca serce Jezusa, jest brak miłosierdzia. Chrystus powiedział: błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. A w przypowieści o sądzie ostatecznym ostrzegł: idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny przygotowany diabłu i jego aniołom, bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść, byłem spragniony, a nie daliście mi pić, byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie, byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie, byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Święta Faustyna widziała dusze, które za życia były nieczułe na cierpienie innych. W piekle błagają o kropelkę miłosierdzia, ale nikt ich nie słucha. Czy okazujesz miłosierdzie potrzebującym? Czy nie przechodzisz obojętnie obok cudzego cierpienia? Czy pamiętasz, że to, co uczyniłeś jednemu z najmniejszych braci Chrystusa, jemu samemu uczyniłeś? Dziesiątym grzechem, który prowadzi duszę do potępienia, jest zgorszenie, czyli prowadzenie innych do grzechu. Chrystus wypowiedział straszliwe ostrzeżenie: kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą we mnie, temu byłoby lepiej kamień młyński zawiesić u szyi i utopić go w głębi morza. Święta Faustyna widziała dusze, które za życia prowadziły innych do grzechu, przez zły przykład, nieodpowiednie słowa, zgorszenie. W piekle cierpią one podwójnie, za własne grzechy i za grzechy tych, których zgorszyły. Czy dajesz dobry przykład innym, zwłaszcza młodszym? Czy twoje słowa i czyny nie prowadzą kogoś do grzechu? Czy nie bagatelizujesz zła, mówiąc, wszyscy tak robią? Wreszcie 11. grzechem, który według świętej Faustyny prowadzi duszę do wiecznego potępienia, jest odrzucenie Bożego miłosierdzia, zwątpienie w możliwość przebaczenia i brak skruchy. Faustyna pisała: widziałam dusze, które za życia pogardziły Bożym miłosierdziem, które nie uwierzyły, że Bóg może im przebaczyć. Teraz w piekle rozpaczają, wiedząc, że odrzuciły jedyną deskę ratunku. Czy wierzysz w Boże miłosierdzie? Czy nie zwątpiłeś w możliwość przebaczenia? Czy nie odkładasz nawrócenia na później, myśląc, że twoje grzechy są zbyt wielkie, aby mogły być odpuszczone? Te 11 grzechów, o których mówiła święta Faustyna, to nie tylko abstrakcyjne pojęcia, to realne zagrożenia, które czyhają na każdą duszę. Ale jest nadzieja. Boże miłosierdzie jest większe niż wszelki grzech, jeśli tylko otworzymy się na nie z ufnością i skruchą. Święta Faustyna otrzymała od Jezusa modlitwę, która ma moc wyrwać duszę z otchłani grzechu, koronkę do Bożego miłosierdzia. Jezus powiedział do niej: przez odmawianie tej koronki podoba mi się dać wszystko, o co mnie prosić będą. Dusze zatwardziałych grzeszników napełnię pokojem, a godzina ich śmierci będzie szczęśliwa. Kiedy przykonającym odmawiają tę koronkę, uśmierza się gniew Boży, a miłosierdzie niezgłębione ogarnia duszę. Czy odmawiasz tę potężną modlitwę? Czy polecasz w niej dusze najbardziej zagrożone potępieniem? Czy ufasz, że Boże miłosierdzie może ocalić nawet najbardziej zatwardziałych grzeszników? Ale samo odmawianie modlitw nie wystarczy. Potrzebna jest prawdziwa przemiana serca. Potrzebne jest nawrócenie. Potrzebne jest życie według Bożych przykazań. Święta Faustyna zapisała słowa Jezusa. Nie za wiele czasu im zostaje na nawrócenie, na powrót do mnie. Dusze giną mimo mojej gorzkiej męki. Daję im ostatnią deskę ratunku, to jest święto miłosierdzia mojego. Jeżeli nie uwielbią miłosierdzia mojego, zginą na wieki. Święto Miłosierdzia Bożego, ustanowione przez świętego Jana Pawła II, obchodzone w pierwszą niedzielę po Wielkanocy, to szczególny dzień łaski. Jezus obiecał, kto w dniu tym przystąpi do źródła życia, ten dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. To niezwykła obietnica, całkowite oczyszczenie duszy jak po chrzcie świętym. Czy korzystasz z tej łaski? Czy przygotowujesz się do tego święta przez nowennę, spowiedź i komunię świętą? Być może myślisz, że to wszystko cię nie dotyczy. Być może uważasz się za dobrego katolika, który regularnie chodzi do kościoła, odmawia modlitwy, przestrzega przykazań. Ale czy nie masz w sercu ukrytych grzechów, których nie chcesz ujawnić? Czy nie usprawiedliwiasz swojego postępowania, mówiąc, inni robią gorsze rzeczy? Czy nie odkładasz prawdziwego nawrócenia na później? Święta Faustyna ostrzega, widziałam dusze, które uważały się za pobożne, które chodziły do kościoła, przystępowały do sakramentów, ale w sercu nosiły nienawiść, zazdrość, gniew. Te dusze są w największym niebezpieczeństwie, bo ich zewnętrzna pobożność usypia ich czujność i daje fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Stoisz teraz na rozdrożu. Możesz odrzucić to ostrzeżenie jako przesadne straszenie. Możesz powiedzieć sobie, że Bóg jest miłosierny i na pewno cię nie potępi. Ale pamiętaj, że Boże miłosierdzie działa tylko wtedy, gdy otwierasz się na nie z ufnością i skruchą. Jezus powiedział do świętej Faustyny: powiedz duszom, gdzie mają szukać pociech. To jest w Trybunale Miłosierdzia. Tam są największe cuda, które się nieustannie powtarzają. Dusza, która przystąpi do spowiedzi i Komunii Świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. Co wybierasz? Życie w grzechu, które prowadzi do wiecznego potępienia, czy życie w łasce, które prowadzi do wiecznej szczęśliwości? Decyzja należy do ciebie. Ale pamiętaj słowa Jezusa. Czuwajcie, bo nie znacie dnia ani godziny. Święta Faustyna zostawiła nam jeszcze jedno ważne przesłanie. Orędzie o Bożym miłosierdziu nie jest tylko dla grzeszników, ale także dla dusz, które dążą do świętości. Jezus powiedział do niej: Dusze, które szerzą cześć miłosierdzia mojego, osłaniam je przez życie całe, jak czuła matka swe niemowlę. A w godzinę śmierci nie będę im sędzią, ale miłosiernym Zbawicielem. Czy szerzysz cześć Bożego miłosierdzia? Czy mówisz innym o tej niezwykłej obietnicy? Czy modlisz się za tych, którzy są w niebezpieczeństwie potępienia? Może wydaje ci się, że twoje modlitwy nie mają znaczenia. Może myślisz, że jeden człowiek nie może zmienić świata. Ale święta Faustyna zapewnia nas, że każda modlitwa ma moc wyrwania duszy z otchłani grzechu. Jezus powiedział do niej: przez modlitwę człowiek może wszystko uprosić, jeżeli to, o co prosi, jest zgodne z moją wolą. A czy istnieje coś bardziej zgodnego z Bożą wolą niż zbawienie dusz? Przecież Chrystus powiedział: w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Podsumowując, 11 grzechów, o których mówiła święta Faustyna, to pycha, chciwość, nieczystość, zazdrość, gniew, lenistwo duchowe, obżarstwo i pijaństwo, kłamstwo i obłuda, brak miłosierdzia, zgorszenie oraz odrzucenie Bożego miłosierdzia. Każdy z tych grzechów, jeśli nie zostanie wyznany i odpokutowany, może prowadzić duszę do wiecznego potępienia. Ale jest nadzieja. Boże miłosierdzie jest większe niż wszelki grzech. Jezus powiedział do świętej Faustyny: niech się nie lęka zbliżyć do mnie żadna dusza, chociażby grzechy jej były jako szkarłat. Miłosierdzie moje jest tak wielkie, że przez całą wieczność nie zgłębi go żaden umysł, ani ludzki, ani anielski. Co zrobić, aby uniknąć wiecznego potępienia? Po pierwsze, regularnie przystępować do sakramentu pokuty i pojednania. Jezus powiedział: kiedy się zbliżasz do spowiedzi, wiedz o tym, że ja sam w konfesjonale czekam na ciebie. Zasłaniam się tylko kapłanem, lecz sam działam w duszy. Po drugie, odmawiać koronkę do Bożego Miłosierdzia, szczególnie w godzinie trzeciej po południu, w godzinie miłosierdzia. Jezus obiecał: po trzeciej godzinie błagaj mojego miłosierdzia, szczególnie dla grzeszników i choć przez krótki moment zagłębiaj się w mojej męce, szczególnie w moim opuszczeniu w chwili konania. Jest to godzina wielkiego miłosierdzia dla świata całego. Po trzecie, praktykować uczynki miłosierdzia względem duszy i ciała. Jezus powiedział: żądam od Ciebie uczynków miłosierdzia, które mają wypływać z miłości ku mnie. Miłosierdzie masz okazywać zawsze i wszędzie bliźnim, nie możesz się od tego usunąć, ani wymówić, ani uniewinnić. Po czwarte, szerzyć cześć Bożego Miłosierdzia, szczególnie przez obraz Jezusa Miłosiernego z podpisem Jezu, ufam Tobie.
Jezus obiecał: przez obraz ten udzielać będę wiele łask dla dusz, a przeto niech ma przystęp wszelka dusza do niego. I wreszcie po piąte, ufać. Ufać bezgranicznie Bożemu miłosierdziu. Jezus powiedział: łaski z mojego miłosierdzia czerpie się jednym naczyniem, a nim jest ufność. Im dusza więcej zaufa, tym więcej otrzyma. Twoja dusza jest w niebezpieczeństwie. Każdy dzień przybliża cię albo do zbawienia, albo do potępienia. Każdy wybór ma znaczenie. Każdy grzech pozostawia ślad na twojej duszy, ale każdy akt skruchy, każda spowiedź, każda modlitwa może cię ocalić. Święta Faustyna zapisała słowa Jezusa: powiedz duszom, że daję im moje miłosierdzie jako obronę. Sam walczę za nich i ponoszę słuszny gniew Ojca mego. Co wybierasz? Życie w grzechu, które prowadzi do wiecznego potępienia, czy życie w łasce, które prowadzi do wiecznej szczęśliwości? Decyzja należy do ciebie. Ale pamiętaj słowa Jezusa. Dziś stawiam przed tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Wybieraj życie, abyś żył. Nie odkładaj nawrócenia na później. Nie myśl, że masz jeszcze czas. Święta Faustyna ostrzega. Dusze giną mimo mojej gorzkiej męki. Daję im ostatnią deskę ratunku. To jest święto miłosierdzia mojego. Jeżeli nie uwielbią miłosierdzia mojego, zginą na wieki. Niech te słowa będą dla ciebie przebudzeniem. Niech będą wezwaniem do nawrócenia. Niech będą początkiem nowego życia w łasce Bożej. A jeśli czujesz, że to orędzie dotknęło twojego serca, jeśli pragniesz uchronić siebie i swoich bliskich przed wiecznym potępieniem, módl się codziennie słowami: dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Na zakończenie chciałbym Cię prosić, abyś podzielił się tym orędziem z innymi. Święta Faustyna zapisała słowa Jezusa. Dusze, które szerzą cześć miłosierdzia mojego, osłaniam je przez życie całe, jak czuła matka swe niemowlę, a w godzinę śmierci nie będę im sędzią, ale miłosiernym Zbawicielem. Nie zatrzymuj tej prawdy dla siebie. Dziel się nią z tymi, którzy są w niebezpieczeństwie potępienia. Może właśnie dzięki Tobie jakaś dusza uniknie wiecznego potępienia i dostąpi wiecznej szczęśliwości. Módlmy się wspólnie za wszystkie dusze, zwłaszcza te, które są najbardziej zagrożone potępieniem. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Jeżeli to orędzie poruszyło Twoje serce, nie przestawaj go zgłębiać. W następnym odcinku opowiemy o niezwykłych obietnicach, które Jezus dał tym, którzy czczą Jego miłosierdzie. Kliknij w kartę, która pojawia się na ekranie, aby nie przegapić tego ważnego przesłania. Pamiętaj, od tego może zależeć zbawienie Twojej duszy i dusz Twoich bliskich.